Z tej strony Gustaw z GustawTravel. Czy wiesz, że zajmujemy się sprzedażą używanych bagażników samochodowych? Skupujemy również takie bagażniki. Jeżeli masz taki bagażnik w piwnicy czy w jakimś miejscu schowany, wiesz, że nie będziesz go używał i chciałbyś się go pozbyć, to zapraszam do złożenia oferty. Bagażniki zakupione w naszej wypożyczalni są w stu procentach sprawne, przygotowane do użytkowania oraz masz gwarancję zamontowania tego bagażnika na Twoim samochodzie w ramach ceny zakupu. Bagażniki używane dajemy trzy miesiące gwarancji rozruchowej.